Wiedzieliśmy dzisiaj, że to będzie bardzo ważny mecz i jakaś tam niewiadoma, jak tam zaadaptujemy ten system, który trener nam wprowadził w tak krótkim czasie, bo nie ma co ukrywać, że zbyt wiele czasu nie spędziliśmy z nowym trenerem, a jak widać było dzisiaj już ten pomysł, który trener nam przedstawił, realizowaliśmy, wydaje mi się, poprawnie i szybko załapaliśmy to, co trener od nas oczekuje i wydaje nam się, że idziemy w dobrym kierunku naszej początkowej współpracy i oby tak dalej.
Wydaje się, że graliście trochę tak wyżej, większym pressingiem niż w poprzednich meczach. To jest ten sposób, który chce wam wpoić trener Bartoszek?
Tak, trener mówi, że tym bardziej na Zagłębie, gdzie żaden chyba zespół w Ekstraklasie nigdy nie próbował z nimi grać gdzieś tam na wymianę ciosów wysoko i my dzisiaj zaryzykowaliśmy i to ryzyko się opłacało.
Teraz za żółte kartki zawieszony będzie Radek Dejmek. Ty ostatnio zostałeś przekwalifikowany trochę z powrotem na środkowego obrońcę. Nie będzie to dla ciebie stanowiło problemu, żeby ewentualnie z jakimś nowym kolegą zagrać na środku w meczu z Pogonią?
No nie no, taka jest piłka. Wiemy, że to już jest końcówka tego roku i te mecze gdzieś tam się nawarstwiły. Ja wcześniej kiedyś pauzowałem za kartki, teraz niestety Radził i jesteśmy dobrym zespołem i kto nie wejdzie, to da podobną jakość, tak jak już wcześniej mówiłem i czekamy na kolejne zwycięstwo w Kielcach za tydzień.
Zostało jeszcze kilka dni listopada, obiecujesz nie golić wąsa do samego końca?
Obiecuję nie golić wąsa, ale wyglądam co najmniej niewłaściwie, ale no co zrobić? Zdeklarowałem chęć wzięcia udziału w tej akcji i tego się trzymam.
No, szacunek dla zespołu, że po takiej fali krytyki potrafiło się jakby szczęście troszeczkę teraz do nas odwrócić i chwała za to, że za postawę na boisku, tak, że jest jakaś, rozpoczęła się nowa seria, skończyła się, o tamtej serii już nie myślimy, także przyszedł nowy trener, nowe nadzieje, nowy jakby styl grania. Na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że to nam pasuje, zdało to egzamin, zdobyliśmy 3 punkty, o które bardzo, bardzo chcieliśmy i możemy się spokojnie przygotować do sobotniego meczu z Pogonią Szczecin.
W pierwszej połowie zupełnie zdominowaliście Miedziowych, miałeś bardzo mało pracy.
No bo to jest właśnie to, co trener nakreślił nam na odprawie przedmeczowej, to co wymagał w tym Tygodniu poprzedzającym mecz, na czym się skupił, także zdało to egzamin i oby tak dalej.
Pogoń Szczecin w tej kolejce wygrała z Wisłą Kraków 6-2. No a Pogoń Szczecin to ten kolejny przeciwnik, którego będziecie podejmować na Kolporter Arenie, ale w dobrych przynajmniej nastrojach do tego meczu podejdziecie.
Znaczy, no, szczerze mówiąc, ta kolejka była taka dosyć przerażająca, tak, bo cztery bramki na mecz, także no, rzadko, rzadko to się zdarza, żeby w Ekstraklasie takie rzeczy się zdarzały, ale cóż, no na pewno Pogoń przyjedzie podbudowana, ale gdzieś liczę na ten taki mały handicap, że w tygodniu mają jeszcze mecz pucharowy i że troszeczkę będą mieli w nogach, a sami wiemy, że boiska o tej porze w Polsce nie są zbyt sprzyjające do grania.
A propos bramek i goli, Miguel Palanka dzisiaj strzelił 2, dogonił Łukasza Sekulskiego, ma także 5 na koncie, podobnie jak Sekul. Natomiast ta pierwsza bramka, no szczególnej urody, sama akcja Miguela i później to wykończenie.
No Miguel to potrafi, Miguel to ma na treningach podobne bramki strzela, także nie jest to przypadek. Odkupił to, co było w ostatnich dwóch meczach, niestrzelony karny, czerwona kartka z Legią, także dzisiaj z nawiązką odkupił swoje winy, także możemy się cieszyć, tak jak mówię, chwała dla zespołu.
Najtrudniejsza interwencja to ta po strzale Neszpora z rzutu wolnego. Koledzy cię mocno wyściskali wszyscy w tym polu bramkowym.
No wiadomo, że to była już taka, można powiedzieć, interwencja do szatni, tak? Gdzie Zagłębie, gdyby zdobyło tą bramkę, no to dostałoby taki dodatkowy bodziec na drugą połowę. Udało się zatrzymać i z tego się cieszymy.
Myślę, że dobry mecz w naszym wykonaniu. Z drugiej strony to jest pierwszy mecz z nowym trenerem, pierwsze nasze tak jakby nowe ustawienie. Gramy wysoko pressingiem i no wiadomo, to nie jest tak łatwe dla nas od razu tak zmienić styl, że się nie cofamy po drugiej połowie, ale myślę, że jakoś to, że poradziliśmy sobie po prostu z tą nową taktyką, jaką trener wymaga od nas.
W pierwszej połowie tak naprawdę Miedziowi chyba nie mieli nic do powiedzenia.
No jeszcze tak z boku wyglądało, no to z boiska też tak się wydawało.
Dzisiaj na trybunach ten mecz oglądał twój brat Iwan, przyniósł szczęście.
Jest. Jest, no on, mój brat bliźniak, brat starszy, także no cieszę się, że wygranie mecz i że przyjechali obejrzeć ten mecz.
A tym bardziej, że to był także dobry mecz w twoim wykonaniu.
No, dziękuję bardzo.
To jest początek rundy rewanżowej. To też oznacza, że Korona grająca w ten sposób będzie teraz częściej punktować?
No mamy nadzieję, także dobrze, że następny mecz też jest u nas, tu jesteśmy, to, tak się wydaje, mocni. No zobaczymy, trzeba pracować w tym tygodniu tak samo jak wcześniej i okaże się, ale myślę, że idziemy w dobrym kierunku.
A ty będziesz teraz tak często pokazywał się na boisku i będziesz grywał w tej podstawowej wyjściowej jedenastce?
Mam nadzieję, oby, żeby ten problem z paszportem nie pojawił się w dalszym ciągu sezonu.
Bo ta trójka, Możdżeń, Marković i Ankur wygląda rzeczywiście dobrze.
No dobrze, zgrani jesteśmy, no ostatnie trzy mecze gramy razem, także no co więcej będziemy grać razem, to będzie lepiej.